Podoba mi się, że energię i to serducho włożyli nauczyciele, bo to oni zarażają tą młodzież i pokazują, jak powinniśmy działać. My jesteśmy tylko dodatkiem na chwilę.
To jest przykład, to jest wzór, jak postępować z wychowaniem fizycznym, jak zaszczepiać w dzieciach taką myśl, że jeśli będę trenował, ćwiczył, chodził na W F, to będę po prostu zdrowszym i lepszym człowiekiem.
Tutaj zaplecze sportowe jest ogromne, mamy i kort tenisowy, i boisko do kosza, więc dzieciaki miały gdzie się przygotować, ale jest to też duże wyzwanie, bo im większa szkoła, tym więcej uczniów i trzeba się przygotować i zmobilizować wszystkich do tego, żeby wzięli udział w ćwiczeniach.
Ja mam wrażenie, że w ogóle projekt Drużyna Energii jest projektem już kultowym. Pokazują to statystyki, przede wszystkim liczba szkół, które co roku dołącza do, do tego, by rywalizować, by pojechać do wielkiego finału.
Trzymam kciuki, żeby to właśnie tej szkole z Gowidlina się udało, bo to drużyna, która wygrała w kategorii Drużyna Serca. I dla mnie serce, bez względu na to, jaką dyscyplinę nie tylko sportu, ale i życia reprezentujemy, to jest, to jest klucz.
Jak widzicie, tutaj ambasadorów mamy najróżniejszych, z różnych dyscyplin i właśnie to chcemy przekazać. Sport jest wszechstronny i jest to zabawa. Żeby sprawdzać i rozwijać tych uczniów wszechstronnie i zarażać ich do sportu, pasji do sportu.
Tor Ninja Warrior to jest taki trochę większy plac zabaw. Znaczy plac zabaw dla dorosłych, a od placu zabaw wszystko się zaczyna. Ponad dwadzieścia pięć lat na całym świecie, każdy chce zdobyć tę górę. My mamy swojego Polaka, Janka Tatarowicza, który też dołączył do drużyny Energii, który był także na lekcjach W F u. Jest jedenastym człowiekiem na świecie, który zdobył górę Midoriyama, pierwszym w Polsce. Ale oprócz Janka jest jeszcze Kuba Zawistowski, Grzegorz Niecko, to jest nasza czołówka ninja. Któż nie chciał być ninja w młodości? To jest nic innego jak tylko właśnie promocja wychowania fizycznego.
No ja nie będę tutaj obiektywny, bo mieli tutaj uczniowie dwie stacje z koszykówką, więc liczę na to, że to będzie mocno koszykarska szkoła. Niemniej najważniejsze jest to, żeby po prostu była aktywna.
Trzy lata temu, gdy debiutowaliśmy w drużynie Energii, udało nam się dostać do wielkiego finału. Wtedy była pandemia, więc nie mieliśmy okazji y, przeżyć takich emocji na lekcji wychowania fizycznego z ambasadorami jak tutaj, bo nie ukrywam, wiele wysiłku kosztowało to, żebyśmy tak znakomity wynik osiągnęli. Wiele pracy. Na finał pojedzie dwudziestoosobowa reprezentacja, ale wysiłek włożyła cała szkoła i każde dziecko musiało się do tego przyczynić. I dzisiaj mogły dostać od Was tak wspaniałe gadżety, pamiątki i miały okazję zrobić sobie zdjęcie z tymi znanymi sportowcami. Warto startować, warto się starać. My też nie byliśmy pewni tego awansu, ale y, ogrom pracy, który włożyliśmy, zaprocentował.
Nie wszystkie rzeczy wychodziły im od razu, ale kluczowe było to, że próbowały pomimo tego, że, że im coś się nie udaje, że chciały też dać sobie pomóc. A jeśli rzeczywiście pozwolimy sobie pomóc, no to może się okazać, że rzeczywiście to, czego nie potrafimy, jest do osiągnięcia i to nawet w krótkim czasie.
Drużyna! Hip, hip! Jedziemy!